Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej kromce słowa w ten poniedziałkowy poranek i zapraszam Was do posłuchania dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię kto, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Daj temu, kto cię prosi, nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Dzisiejsza ta Ewangelia mówi: słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. I chciałby się tak oddać temu złemu światu i tym ludziom, którzy gdzieś po drodze nie sprawdzili się, bo nie było ich w tych miejscach, w których powinni stanąć i zrobić to, co powinni zrobić. Ewangelia dzisiaj mówi: zostaw to. Nadstaw drugi policzek. To znaczy wnieś się na zupełnie inny poziom przeżywania własnego życia niż siebie samego. Nie pozwól, żeby cię zatruły te złe myśli, które ci towarzyszą od rana. Przewrotność złego polega na tym, że ja zaczynam innych oskarżać o jakąś niesprawiedliwość, o to, co mnie spotyka, to, co mnie boli, co jest spowodowane bardzo często moimi złymi myślami. Jeżeli ta Ewangelia mówi: nadstaw drugi policzek, oddaj, odstąp, nie dochodź tylko taki w wymiarze ludzkiej sprawiedliwości, to była bardzo ważna zasada sprawiedliwości dla Żydów. Oko za oko, ząb za ząb. Dlatego, że ona chroniła przed nadmiarowym dochodzeniem swojego. Człowiek ma coś takiego po grzechu pierworodnym, że jak ktoś ci nadepnie na odcisk, to chętnie mu oddasz, żeby miał jeszcze gorzej. I ta zasada, którą Żydzi otrzymali od Mojżesza, ona chroniła przed taką złością. Mówiła, możesz wyrównać rachunki, ale tylko trochę. Pan Jezus i ten fragment Ewangelii, który jest fragmentem kazania na górze, uczy uczniów, jak oni będą względem siebie funkcjonować, jak będą na siebie patrzeć. On mówi, tamta zasada to było tylko takie minimum, troszeczkę.
A ja chcę więcej. Ja chcę, żebyście kierowali się miłością. Na tym polega sens tych słów, które kieruje do nas Pan Jezus dzisiaj. Niech to słowo uczy mnie i ciebie przekraczania takich złych myśli, takiej chęci odwetu, chęci zemsty. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia.